Znaczy to zależy, kto się myli.
Ją tak wypytujesz w środku nocy. Baśka, Baśka! Prawa ręka! A ona...
Czekaj, która to była prawa? <laughs> Ale ja to się częściej
Przemek? No właśnie, chciałam
No, Przemysław, koniec.
Wiesz co, najgorsze jest to, że ja się tego próbuję pozbyć.
prostować.
To siedzi, przylgło, notuje, pisze, krytykuje. Naprawdę idzie diabla dostać, no.
Długo się nie żeni.
No, ale słuchaj, nie powiedzieli mi, że jak ona się hajtnie ze mną, to będę miał dożywotnie jednego wrednego pilota. Nawet jak chcę zmienić, to nie pozwala.
Słuchaj, ale wiesz, to jak to jest po ślubie, masz ten niebo w łóżku, piekło w domu i czyściec w portfelu, nie?
<laughs> Ty, to jest szczera prawda.
Pytanie, czy to prawda, także wiesz.
Uwierz mi, że to jest szczera prawda.
Oj tam, oj.
No i tam, oj tam, no czyściec jest.
No, a reszta, no to... <laughs>
<laughs> Ale to spojrzenie, słuchaj, no szkoda, że tego nie nagrywam.
No.
Tak od przodu zrobię.
Kur.
O, zapomnij o
Wasza
Musisz zrobić zdjęcie,
zupie.
minuta.
postawić przy cukierniczce, to mrówki nie będą cukru wyżerać.
Dziękuję.
<laughs>
Come on! <laughs>
Jeszcze taki obraz tym wzrokiem, wiesz, chodzącym za tym, na kogo patrzysz, nie?
Nie lubię was już.
Oj tam.
30 sekund teraz?
Grill jest?
Przyjechał przed chwilą,
No tym razem może zjemy, bo
Podobno kupili więcej kiełbas. Tak ostatnio nam kazali.
Tak, kupili więcej kiełbas.
ostatnio mnie w chuja zrobili, przyjechałem, już nie było.
A to weź zwiń się teraz, pojedź na kiełbasy.
Dobre!
Dowieziemy ci.
No ja już jadę.
Basia, Basia, on się chciał ciebie, to ja z nim pojadę, a on zostanie. O.
<laughs> O nie, mamy jechać?
5, 4, 3, 2, 1, go! Pan od prawej. Panowie z prawej strony. Pan od prawej tak wolny. Lewy prawy prawy.
No. Nic się na nim nie dzieje.